Siemano, czas na kolejny odcinek. Yy, tym razem poziom nazywa się Miasteczko. Jak widać, mamy kolejnych nowych przeciwników. Nie wiem, mewy, mew chyba nie było, no to to jest też nowy przeciwnik. Yy, a tak poza tym to są takie białe i brązowe psy. W zasadzie niczym się nie różnią. Poza wyglądem, bo jeśli chodzi o y, umiejętności walki czy coś tam, to się niczym nie różnią. Próbuję trafić w tą mewę, dlatego że w niej jest y, mała niespodzianka. Ale to będzie ciężkie, żeby z pistoletu trafić. Nie wiem, jakieś cuda z dynamitem może. No raczej nie. Kurde, gdybym miał magicznego pazura, to bym na pewno trafił, ale... No i mało brakło. A może po prostu stąd? O, jest mysz. Jak widać, trzydzieści sekund, jest ona potrzebna do jednego bonusa, nie trudno się oczywiście domyślić. O, tutaj jest jakieś kładki i prawdopodobnie do, do sięgnięcia tych bereł, chociaż nie wiem, może można było je dosięgnąć, może nie. Chwilę, tam się zaraz cofnę, ale najpierw muszę iść. W tej rundzie raczej wszystkiego nie zbiorę, dlatego że to jest tak dużo przedmiotów, że naprawdę zebrać wszystko w tej rundzie to trzeba już ją znać na pamięć, wiedzieć co, gdzie wylatuje i ogólnie. To jest chyba najbardziej ob- obszerna runda. No tam, mniejsza o to. Dobra. Yy, no już mi i tak zresztą jakieś tam pieniądze spadły. Ale wtopa, no. Nieźle zaczynam tą rundę. Od celowania pięć razy w yy, mewę i spadnięcia na... No właśnie nie wiem, kamienne kolce bodajże. Okej. Tu taka mała ciekawostka. Jeśli strzelamy do nich z pistoletu, to y, pociski przez nie przelatują i lecą dalej. Tak więc można nawalać y, kilka psów na raz. Tu jest mewa. Ło, ile, ile kasy z niej wyleciało. Nie chcę mi się jej zbierać. Tu na dole. O, te pomniki, z tych pomników dropią jakieś przedmioty. Jeśli się w nie... Wystarczy, że się w nie raz uderzy i ym, się rozłupują. I wylatują z nich jakieś przedmioty. Kurczę. Okej. I tutaj jest mały bonusik, tylko trzeba trafić w odpowiednim miejscu na kładkę. I uważać na tą mewę, bo mewy to tutaj są naprawdę... Łe, dobra. Dobra, nie będę szedł drugi raz, bo to szkoda czasu. O, jedną kulką zabiłem dwóch.
To jest bodajże runda, w której jest najwięcej sztabek złota. Nie, żeby było ono jakoś bardzo, bardzo dużo warte czy coś, ale taka mała ciekawostka. Teraz tak. Tutaj... O, i lodowy miecz, jak widać. Nie, aj! O, ale szczęście, jakieś życie miałem dodatkowe. No, szczęście w nieszczęściu, ale... Dobrze, że w ogóle żyję, bo bym musiał od, od początku nakręcać. Oczywiście wtedy tego bym, co przechodziłem, nie puścił. Dlatego jak umrę, to będę musiał wszystko nagrywać od nowa. Mam nadzieję, że mi się to uda za pierwszym razem przejść. Podstawa tutaj uważać, żeby nie spaść na kolce, bo przeciwnicy nie są zbyt wymagający. Niewidzialność. I teraz tak, tutaj mm, jest właśnie jeden ciężki moment, gdyż trzeba na tych mostach jak najszybciej biec, żeby się nie zapadły pod nami. Aha. Szkoda, że nie mam polskiej wersji, ale jak już mówiłem, mam full ripa, dlatego nie mam w ogóle dźwięków. Nie, tylko muzyka jest chyba bodajże. O, tu można sobie pistolecik w nich walnąć. Nieważne, czy dostałem w nogi, czy w głowę, i tak tyle samo im to zabierze. To nie jest tam F P S czy coś. I powinien być pierwszy save point, tak jest. Czyli nawet gdybym umarł, to bym mógł zacząć od tego miejsca. I tutaj myszol. Jak najszybciej muszę to zrobić, dlatego że tutaj jest... O, właśnie bonus, magiczny pazur. No, tam już nie doskoczyłem niestety. Bo były chyba dwie drogi do wyboru. Można było iść górą i zbierać jakieś tam bonusy, albo iść tędy. To wtedy bym musiał zrezygnować z ma-, z magicznych pazurów. A z racji, że i tak wszystkiego nie zbieram, to mogę sobie, yy, je zdobyć. Gdyż one mi się bardziej przydadzą niż jakieś tam klejnociki. O, kolejny magiczny pazur, bardzo ładnie. Chyba co pięćset tysięcy jest życie, więc jeszcze mi brakuje mm, dwieście pięćdziesiąt albo dwieście ileś tam. Nie widzę, bo mi te cyferki z Frapsa zasłaniają. Chyba z dwieście. Teraz tak. Tutaj trzeba spadać z tych mostów, dlatego że jak widać nie ma innej drogi.
Okej. Teraz tutaj jest jeden bonus. Chciałbym zdobyć to życie, ale prawdopodobnie jak je zdobędę, to ko- kolejne stracę, bo spadnę na kolce. A jakbym w ogóle nie trafił, to już w ogóle była wtopa. Zresztą i tak muszę iść drogą okrężną, nawet gdybym chciał to zdobyć. I tutaj będzie potrzebna mysz, żeby doskoczyć do tej drabiny. Tam jest jeden bardzo wartościowy bonus. Wartościowy oczywiście, jeśli chodzi o punkty, bo jak dla mnie to nie. Chociaż dla mnie punkty teraz też się przydadzą, bo potrzebuję do życia. O, i tutaj jak najszybciej to trzeba zrobić. O, udało się wziąć życie i nie spadłem przy tym. Doskoczyłem do drabiny. No, to już po. Właściwie ten najcięższy moment już jest za mną, ale teraz pomyłka. Uff. No nie idzie. Te mosty to nie wiem, jakim cudem się tu utrzymują, ale dobra. Wow, ale to było perfidne. No i jedno życie mi zostało niestety. Znowu zresztą. Ale może zaraz będę miał jakieś życie za punkty zdobyte. Można tam doskoczyć, jakbyśmy biegli po tych trzech mostach. To wtedy kapitan Pazur biegnie szybciej i wyżej trochę skacze. Ale szczerze mówiąc nie wiem, czy to się zawsze sprawdza. Mam tam dwa ogniste miecze, a ich nie dosięgnę. O, drugi save point, czyli jakbym umarł, to mogę zacząć od tego miejsca, więc już nie byłoby tyle roboty. Teraz tutaj jest naprawdę rzeźnia. Stanę sobie w brzegu, jak mi się uda. No, dobre jest to, że nie atakują z... Nie mają jakiejś zasięgowej broni, że mnie nie atakują jakimiś pociskami z daleka, czy coś tego typu. To dopiero jak do nich podejdę, mnie mogą atakować. Plus fakt, że się praktycznie w ogóle nie bronią, wystarczy tylko dwa razy kliknąć yy, atak. Też dodaje trochę tam motywacji do walki z nimi, dlatego że oni są prości. Coś przeczuwam, że za chwilę będzie koniec rundy. O, znowu spadanie. Kurde, trochę za dużo magicznych pazurów zużyłem. Kulki od pistoletu to mogę, bo mam tam siedemdziesiąt. O, mysz. Uuu. Pułapka tu była. Kurde. Aha, chyba wiem, do czego była ta mysz. Dwa posągi jeszcze. Znowu spadanie z mostów.
O, dwa berła nawet. I korona, o! Ale się odhamili. No i tutaj mapka i koniec rundy. Widać na tym, na tej mapie e, drogę pokonaną przez e, mm, naszą postać. Jak widać, poszedł z mrocznych lasów do El Puerto del Lobo, czyli po polsku Puerto Lobos. I doszła nam nowa część mapy, na której jest napisane The Shipyard, czyli doki, czy tam stocznia, jak to woli. The Shipyard to chyba stocznia, chociaż nie wiem. Bodajże tak. O, nie, nie było źle. Cztery kolejna pięć. Jaszczurki prawie wszystkie. Berła no trochę gorzej. Krzyże też nieźle. Kielichy nawet dobrze bym powiedział. Pierścionków będę miał chyba mało, chociaż może trochę się uzbierało. No powiedzmy. No sztabek, tak jak mówiłem, najwięcej. Ile tych sztabek tu jest? sześćdziesiąt sześć, no prawie wszystkie. I kasa? sto dziesięć za mało. No ale nic. Podsumuję rundę dobrze. To było na tyle, jeśli chodzi o, tą, o ten odcinek. Lares osiem trzy osiem. Do zobaczenia, a czy się do usłyszenia, bo się raczej nie zobaczymy. Do usłyszenia w następnym mm, let's playu z gry Kapitan Pazur. Czy jak to woli po angielsku Kapitan Claw, czy jakoś tak. Nara.